Są to moje takie fotografie osobiste bardzo i y, chciałabym, zresztą z, z dużego zbioru, który mam tych, tych fotografii, chciałabym pokazać właśnie te, które wybrałam, które są dla mnie ważne i, i, i bardzo osobiste. I zaprosiłam swoich przyjaciół i kolegów, rodzinę, żeby pokazać im.
Widzę naturę, widzę portrety, takie dość szerokie spektrum.
Tak, właściwie fotografią ciągle jestem zafascynowana, jest to moja poza pracą druga pasja i ciągle poszukuję, a właściwie wszystko mnie w, w, w przyrodzie i, i fascynuje. Jednocześnie człowiek, chociaż, chociaż powiedziałabym, że trochę mniej, ale ciągle jednak w portrecie, w portrecie jeszcze poszukuję, jeszcze nie, nie, nie mam takiego sprecyzowanego, sprecyzowanego poglądu.
Wyjątkowość tych fotografii zaintrygowała nas bardzo. <clears throat> W sumie z panią Marią łączą nas kontakty służbowe, ponieważ <clears throat> ja jestem dyrektorem Domu Kultury w Lesku, ona jest kierownikiem osiedlowego Domu Kultury Puchatek. Mamy bardzo częste spotkania wspólne, wymieniamy się doświadczeniami, ale dowiedziałyśmy się, ja i właśnie komisarz wystaw pani Ola Kordiaczny, że pani Marysia pasjonuje się fotografią. No i gdy zobaczyłyśmy te fotografie i to właśnie szerokie spektrum i tą wyjątkowość tych fotografii, postanowiłyśmy, że zrobimy jej <clears throat> właśnie w Lesku wystawę. Cieszymy się bardzo, że możemy pokazać, że osoby, które z racji swojego stanowiska zajmują się działalnością kulturalną, organizują tą działalność, mają też swoje pasje.